Siemano, widzowie. Ogólnie są dzisiaj żniwa. To jedno pole poza odcinkiem nam kombajnistka wykosiła. Tutaj zrobiłem takie testy, taki przycz. Tam też jest. 80 z tym, z agregatem. Naprawdę wykonuje swoją robotę. Czarna, pulchna ziemia po nim zostaje tylko i muszę sobie przejechać po zbożu. A szkoda, bo ładne. No i co ona tutaj mi postawiła? Weźcie, wy poczekajcie, ja tam pójdę do niej, żeby wjeżdżała już na to pole. Widzowie, kombajnistka w ogóle nie wysypała, a jak to w grze? Oczywiście. Co zostało? No jak co zostało? No rozjechane, bo oczywiście mocarni nie włączyła i zaczęła jechać. Też się zastanawiałem, co ona tak szybko jedzie, ale zobaczyłem, że mocarnia przecież nie jest włączona. Także weźmiemy sobie ciapka i podstawimy tam do niej przyczepę, a 80 na razie zostawimy. Tak jak mówiłem, jedno pole poza odcinkiem już wykosiliśmy, bo nie było nawet wtedy czasu, żeby kamerkę trzymać. <clears throat> Więc nie miejcie mi to za złe. Musimy robić dalej. Postawimy jej owca. To jest bardziej kierowniczka, ale zaraz ma chyba kierownik przyjechać, nie wiem. No i właśnie tutaj o tym polu mówiłem. <clears throat> Jeśli ktoś coś nie zauważy, że to pole, no to podjeżdżamy. <clears throat> No i teraz załączyła mocarnię. Nie wiem, o co chodzi. Chodźmy, zobaczymy, jak sypie. No, w sumie z 1500 litrów będzie. Dobra. <clears throat> Idziemy, widzowie, będziemy wiaderkować z wujem. Nie będę wam tego pokazywał, bo pewnie wujo będzie nerwowy, że co tak mało. O kurde. O ho, ho, wujo pije kawę. Całe szczęście, że wujo nie widział.
Ale chyba przyczepy nie pogiąłem. Zaraz trzeba pójść zobaczyć. Ło, ale skoczyłem. Nie, całe szczęście na wytryski nie ma. Pewnie poszło w dechy albo w oponę. Nie wiem. Dobra, idę po wuja, <clears throat> a wy już tutaj poczekajcie. Widzowie, ogólnie wuja kazał mi zajechać jakoś tak dziwnie. Nie wiem dlaczego. Będziemy prawdopodobnie tutaj sypać już, więc wy poczekajcie. No i już po pierwszym wysypywaniu jestem zmęczony jak koń po westernie, a temu chyba nie szkoda ropy. <clears throat> Nie wiem, o co chodzi. Idę z nim pogadać. No to jak widzicie, już tam kosi pierwszy przycz, a ja idę do trzydziestki, bo mi trochę zimno, a tak, nie wiem, lato. Jest lato, środek lata i mi zimno. Dobra, nieważne. Zastanawiam się, czy na pewno to będzie pełnoprawna seria, czy tylko jeden odcinek. Jak widzicie, teraz tutaj tego zboża nie było jakoś dużo i wysypałem go tak jakoś randomowo, nie? Całe szczęście nie wiaderkowaliśmy, tylko bardziej łopatowaliśmy, nie? Więc macie tutaj, no, z 500 zł by z tego było. O, zgasimy światło. Powiem wam, widzowie, że <clears throat> zaraz będzie ciemno, a ten jeszcze nawet pierwszego przyczu nie zrobił. A zaraz jest wieczór. No i co ty, panie, robisz? No tak, to jest kierowniczka, to wiadomo dlaczego. Ja pierdzielę, tyle ziorek mi zostawił, no nie gadaj. Ło, skoczyłem jak ładnie. No tyle ziorek, no jak nic z tego by, tylko z tego by było 500 złotych. Ile ja tutaj straciłem? Dobra, nie wierzę. Nie wierzę po prostu, nie wierzę. Najwyżej pewnie Mietek jeszcze mi tutaj przyjedzie i wykosi. Ursus C330M. No to jest po prostu piękne. Dobra, widzowie. Bo ogólnie ja się tutaj rozgadałem, a nawet nie widzę, czy kombajn dobrze jedzie. Bo tym razem musi dobrze pojechać, bo jak się zatrzyma na tym, to normalnie ja wsiadam do tego kombajnu i ja koszę.
Bo to jest niemożliwe, żeby sobie pomyślała, że to po prostu nie moje. No przecież mamy miedzę na każdym polu. A tutaj dalej kosi. No i nie wiem, o co jej chodzi. Może to po prostu jest takie wilgotne, bo nie dorosło. Nie wiem, widzowie. Nie wiem. No dobra, no ale że przez środek kosi, no to już chyba przesada, co? A, kogo my najęliśmy? Nieważne. Wsiadamy do czapy. <clears throat> I ogólnie, widzowie, zamówiłem parę belek, więc od razu... Ja pierdzielę. Co ty robisz? Nie wiem, czy ona jakaś pijana, czy co? Dobra, wróćmy do tematu. Zamówiłem, widzowie, parę belek, żeby pościelić świnkom i tym podobne, więc my sobie pojedziemy je odebrać i od razu będziemy wracać do domu z belkami. Przy okazji pozdrawiam mojego kolegę, moich dwóch kolegów. Jeden z kanału Paweł Paweł, a drugi z kanału Kubix 6325. <clears throat> Bardzo pozdrawiam. Polecam, wpadajcie na ich kanał, na ich kanały i tym podobne. Możecie zostawić subskrypcję u nich, u mnie też możecie, ale nie zmuszam oczywiście. No to wuja sobie obmyślił dosłownie trasę. Kazał mi zamówić belki, żebym świnkom pościelił, a nawet nie wiem, jakie to są belki. Czy z trawy, czy jakieś okrągłe, czy ze słomy, bo dosłownie wuja czasem ma takie pomysły, że oho, ho. Bo już parę lat z nim żyję. O, a może bym takiego sobie jednego kupił. No i gdzie są te belki? A, chyba muszę podejść tam do typa. Chyba poczekajcie. Mamy, widzowie, katalog belki do wybrania i ja nie wiem ogólnie, które belki wybrać. Tutaj mamy w komputerze wszystko.
Ja dosłownie nie wiem. Wydaje mi się, że te kostki słomy by były najlepsze, ale jaką ilość? Dobra, wezmę 8. Dobra, kup. Mamy, widzowie, jeszcze oczywiście do wybrania palety Big Bag, worki typu Big Bag, palety i bele. Dobra, widzowie, ja już oczywiście po zakupie. Musimy wziąć te belki i to jak najszybciej, bo ja nie wiem, kiedy kombajn będzie sypał. Widzowie, wszystkich belek się nie udało mi załadować. Chwilowy błąd techniczny. Ale wróćmy. Wszystkich belek mi się nie udało załadować. Ja się i tak boję, że mi pospadają, jak będę wjeżdżał na gospodarstwo. A wy coś mówicie, więc <laughs> ja nie wiem, czy dojadę ze wszystkimi belami. Zamówiłem ich 8. Zostało mi ich z 3. Więc i tak dużo naładowałem. Oho, ho! No wuja nie będzie zadowolony. O kurde. No nie wierzę. No i co się gapisz? Może byś wyszedł, coś mi pomógł, może coś mi się stało. 1, 2, 3, 4, 5 belek. Wszystkie belki. Wszystko pospadało. No i ja nie wiem, widzowie, no nie wierzę. Normalnie jeszcze ktoś znak wywalił. Weźmy go. Nie wiem, tutaj. Nie, bo tutaj ktoś ma pole. Nie wiem, na łąkę połóżmy czy coś. Ja nie mogę, 30 wywaliłem, widzowie. Ja już się boję, co wuja na to będzie myślał. Szybko przez rzepaki przejdziemy, ale to już lepiej po asfalcie iść niż po rzepaku komuś. Pewnie kombajnistka już tam będzie sypać, a ja wywaliłem 30. No normalnie nie wierzę.
<clears throat> Jak zawsze na odcinku musi się coś odpierdzielić, widzowie. A tutaj kombajnistka też ma chyba awarię jakąś. Co jest? Uciekła? W kombajnie nikogo nie ma. Tutaj to opuszczę, bo podniesione było. Żeby zaraz jej pierdzielnęło. Dobra, ja stąd wychodzę, może coś się stało. Uciekła. Dobra, ja idę do wuja. Na pewno nie będzie zadowolony z tego faktu. No to ja już po rozmowie z wujem. No i oczywiście, jak zawsze, wujo każe mi płacić, bo kto zepsuł, ten płaci. Ale mi się wydaje, że jednak każdemu może się stać. Kazał mi wziąć 80 i wyciągać. Nie wiem, co ja mam zrobić tą 80. Chyba tylko przyczepę przyciągnę, bo 30 to już szlak trafił. Nie wierzę, widzowie. No po prostu nie wierzę. Kombajnistka gdzieś uciekła. No. Ja 30 z przyczepą wywaliłem. Na pewno wszystko tam jest pogięte. To do roboty będzie ohoho. W tym roboty to będzie jak nie wiem. I jeszcze u nas będzie stał czyjś kombajn. No normalnie świetnie. No nie gadajcie, że liny nie wziąłem. Świetnie. No to teraz chyba hydropakiem, kurde, będę podnosił, którego też nie mam. Dobra, będę podnosił jakoś trzypunktowym. No i tutaj nasza strata. No nawet hydropaku. O Boże, hydropaku. Co ja mówię? Co ja mam do tego hydropaku? A może zróbmy tak, czekajcie, widzowie. Odjedźmy kawałek. I patrzcie, odczepmy przyczepę. No i ciągnik już jest. O Boże, jakie to jest wszystko pogięte tutaj. Patrzcie. Patrzcie. Te rurki, przecież to wszystko szczeliny, patrzcie. Jakie szczeliny tutaj będą są. Ja nie wierzę to w to po prostu. Dobra, ale odpali chociaż. Nie zakręci.
No i po 30. I ja nawet nie wiem. Dobra, zostawmy to tutaj tak. Na razie. I tak dosłownie chwilowo. Patrzcie, przepchniemy 30. O. No przepchnij się chociaż. Żebym ja mógł tą przyczepę wziąć. Dobra, widzowie, bo to już nie ma sensu po prostu. W tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Ja dziękuję wam za oglądanie. Cześć, no i narka. No i właśnie. Jak się nie uważa, tak wychodzi.